Halo? Wujek Porada ma dla ciebie zadanie. Mam prośbę do ciebie. Czy mogłabyś, mógłbyś nie myśleć teraz, w tym momencie, o żółtym bananie? <laughs> To co? Dzisiaj będzie o tym, czym zajmuję swój umysł i jak to w ogóle funkcjonuje. To co? Czołóweczka i lecimy z tematem. Bęk! Dzień dobry, witam na kanale Wujka Porady z mojego studia nagrań, czyli samochodu. Czyli będzie trochę ciemno, <laughs> bo tak dzisiaj jest w Polsce, że jest ciemno. <laughs> Każdy sobie zrobi z tą informacją, co będzie chciał. O, oczywiście, co? Zaczynam od początku, na początku od zachęty. Zachęcam Was do subskrypcji kanału. Dziękuję oczywiście, bo ostatnio przybyło bardzo dużo subskrypcji. Dziękuję Wam. No dobra, ale już dosyć tego pitolenia. Zaczynamy z tematem. No to co? Jak poradziliście sobie z tą moją prośbą, czyli z tą moją prośbą, żeby nie myśleć o żółtym bananie? <laughs> Dokładnie. Słuchajcie, jest coś takiego, że mózg funkcjonuje, żeby cokolwiek mózg mógł znegować, czy mógł zaakceptować, czy zatolerować, to musi to najpierw narysować się w tym urządzeniu, które nazywane jest mózgiem. No musi być jakaś nazwa. Po angielsku brain. A, zaskoczyłem, co, że się zna się języki, zna się języki i tak dalej. <laughs> No dobra, już sobie zrobiłem dobrze. Słuchajcie, kochani, no chodzi o to, że jest coś takiego, że ten przysłowiowy żółty banan, bo to, czyli nie myśl o żółtym bananie, to najpierw musisz pomyśleć, stworzyć banan w głowie, potem znegować to i powiedzieć, że nie chcę o nim myśleć. No to jest takie sławetne już teraz, zostawmy tego żółtego banana, ale tak na przykład, nie wiem, wraca mąż do domu i mówi do żony: kochanie, tylko się nie denerwuj. A żona co? Co ty znowu zrobiłeś? Co ty znowu zrobiłeś? <laughs> Ej, no przecież powiedział jej, żeby się nie denerwowała, a tak naprawdę mózg, jak to mówię, nie zna słowa nie. Mózg skupia się na tym, co jest dla niego ważne. I teraz zachęcam was, cały ten mój film to jest nagranie, żeby po pierwsze pokazać wam, jak gdzieś tam funkcjonuje ten mózg, zresztą wy o tym doskonale wiecie, ale że będziecie mieli dokładnie to, na czym skupiacie swoją uwagę. Jeśli całe życie będziecie skupiać uwagę na swoich brakach, swoich niedoskonałościach, będziecie skupiali uwagę na tego, czego nie macie, to czym się będzie zajmował wasz mózg?
Będzie się zajmował właśnie tym. Zachęcam was do nauczenia swojego mózgu skupianie się na, no niektórzy ludzie mówią pozytywnych i tak, to nie o to chodzi, że na pozytywnych, bo to też jest jakaś nazwa, tylko skupianie swojego mózgu na tym, co rzeczywiście i faktycznie istnieje wokół was i działanie z tym, co po prostu macie. Macie prawo się bać, macie prawo nie dawać rady. A ja was nie zachęcam do jakiegoś, kurde, super coachingu. Ej, kurde, teraz będziesz szczęśliwy, będziesz super bogaty i będzie się wszystko układało i tak dalej. Nie, tak się nie stanie. Będzie tak, jak będzie miało być. To po pierwsze. Pytanie, co wy z tym zrobicie? Ja dzięki racjonalnej terapii zachowań, którą chwalę w co drugim, trzecim filmie, nauczyłem się tego, że mogę działać, myśleć racjonalnie na temat rzeczy, które mnie otaczają i zrobić sobie z tym w moim języku dobrze. Zrobić sobie dobrze, czyli tak naprawdę wybierać to, co jest dobre dla mnie. Żeby było jasność, teraz trochę odbiegnę od tematu, ja zawsze wybierałem to, co jest dla mnie dobre, bo jeśli lubiłem się napindalać i lubicie sobie mówić, że jesteście do niczego, to widocznie na dzień dzisiejszy to jest dla was dobre. Tadam! Jeśli chcielibyście odpocząć, wyluzować, nie napindalać się myślami, no to to by było dla was dobre. Ale powracając do głównego wątku też tej mojej pogawędki do was, sprawdźcie, czym się dzisiaj zajmowałaś, czym się zajmowałeś i to jest dla ciebie dzisiaj ważne. Już, kurde. Czy naprawdę zrobiłeś w swoim życiu to, co chciałeś dzisiaj zrobić? Hej, masz plany, nie wiem, wyjazdu, masz, nie wiem, plany zrobienia tego, tamtego, owego. Czy poświęciłeś, <laughs> nie lubię tego słowa, czy zainwestowałeś swój czas, swój mózg, swoją pracę właśnie w to, tam wsadziłeś energię, czy zainwestowałeś w jakąś gównoburzę, w jakąś niechęć, jakieś jechanie po sobie, po innych ludziach? Tylko wy znacie odpowiedź na to pytanie. Ja dzisiaj 80% swojego czasu, że tak się posłużę, zainwestowałem w energię dla siebie. Dzisiaj rano robimy ten wyjazd na Zanzibar, niedługo ruszamy. Zrezygnowały jakieś następne osoby. No i już chciałem sobie zrobić krzywdę. Potem okazało się, że bilety są zdecydowanie droższe niż zakładałem. Już sobie chciałem zrobić krzywdę. Dwa, nawet sobie zrobiłem krzywdę i gdzieś tam już zaczęliśmy jakieś mieć interakcje ze swoją żoną, jakąś tam formę nawet jakichś agresywnych zachowań.
Budowanie stresu i napięcia, ale jak sobie w końcu odpuściłem, to kupiliśmy bilety, które są droższe, jedzie ludzi dokładnie tyle, ile ma jechać. A już. Nagle się okazuje, że wieczorem co? Dostaję informację, że ej Adam, wygrałeś konkurs od Wojtka na Zanzibarze. Tam jest taka fajna strona. Jest taki koleś, który mieszka jakiś czas na Zanzibarze. W sumie to mnie kompletnie nie interesuje. Bardziej lubię tego poranne pogawędki. Tak naprawdę, bo czuję, że wychodzi rano, kurde, wypija kawę i się po prostu dzieli. Ja lubię ludzi, którzy się dzielą swoją historią i właśnie ten koleś się dzieli. To nie chcę się oceniać, czy to jest prawdziwe, czy nie jest prawdziwe. Lubię, że się dzieli, ja mogę sobie z tego po prostu skorzystać. I się okazało, że ja wygrałem właśnie w jakimś tam konkursie, który ten sympatyczny człowiek wymyślił. Wygrałem w konkursie 2 vouchery i się okazuje, że tak jak się starałem, że tam będę miał droższe, to nagle Bóg, siła wyższa, no ktoś spowodował, z jakichś powodów, kurde, ktoś tak ukształtował tego młodego, sympatycznego człowieka, żeby zdecydował, że ja ten konkurs gdzieś tam wygrałem jako jedna z 6 osób. Działam z tym, co mam. Nie przypierdalam się do siebie. Zachęcam. Zachęcam do polubienia siebie. Trzymajcie się, ja was tam lubię, bo to jest dla mnie dobre. To nie chodzi o was, to jest dla mnie po prostu dobre. Jeszcze raz dzięki za suby. Hej!